Surprise, motherfucker.
Cześć, siema i w ogóle wszystko, nie? No to jesteśmy. Um, Dzisiaj jestem z komandorem, który niestety nie może mieć Skype'a. Ale to będzie wszystko ok. Jedziemy dzisiaj Churchillem siódemką. Nie ma dużo czołgów, ponieważ musiałem trochę zrobić na Churchilla. Musiałem sprzedać. Wow! Nieźle. Um, no tak, jestem top tankiem, czyli głównym celem um, dla czołgów. Ale też, jak widać, już trochę go sobie wyekspiłem. Znaczy nie wyekspiłem, bo już to działo miał. Z Churchilla jedynki, jak wiecie. No i co? Droga amunicja. Dużo zarabiamy. Dużo zarabiasz, dużo płacisz. No i nie wiem, jak to dalej będzie z odcinkami. Raz rzucam, raz nie wrzucam. Trudno. Ale dzisiaj komandor dwa dwa z klanu yy, będzie ze mną grał. I zobaczymy, jak to wszystko będzie.
Jazda!
No dobra. Pierwsze kroki Churchilla. Yy, na pewno musimy sobie zmniejszyć do pięćdziesięciu, przepraszam. Do pięćdziesięciu. Yy, no. No i jedziemy. Dobra. Mm, umysłania. Komandor. Mm. To jest pierwszy niszczyciel czołgów. O, tam jest jakaś zawierucha. Możemy tam wpaść. Wow. Jakie damage w ogóle. dziewięćdziesiąt osiem H P. Nie jest tak źle. Oni są tu w tych borowych lasach. O, dobrze.
W dziesiątkę.
Oh! Yeah! O, że teraz mam problem z odnalezieniem tej fałki, która tu była. Ona tu gdzieś się kręci. A ja nie mogę znaleźć i będę jechał w tą stronę, w którą we mnie strzeli.
Surprise, motherfucker.
O, shit.
Weszło jak w masło, przeciw...
Jak to był H P?
Gąsienica uszkodzona.
Drugie.
Straciliśmy gąsienicę.
O kurde.
Czołg unieruchomiony.
Nope.
Kurde! <clears throat> T trzydzieści cztery osiemdziesiąt pięć. Czołg, no naprawdę. Kurde, dobra, poobserwujemy sobie naszego komandora, jak tutaj sobie radzi Grille, który dopiero wczoraj kupił, tak właściwie. Um, no dobra, wrócimy do garażu. Co się będziemy tam przejmować komandorem? Poradzi sobie na pewno. Hmm. Czołg w bitwie. Będzie mnie stać na jego nowe. I też zależy ile kredytów. Czy stracę, czy zarobię. Black Prince. Tak, to jest czołg naprawdę wysokiej już klasy. Mm, siódmy. No to naprawdę. Churchill siedem. To jest szósty tier. Tutaj za trzysta czterdzieści tysięcy Churchill jeden. Czego już mam wyekspionego. Na maksa, tylko jeszcze doszedł Churchill G C. Mm. No i tutaj poszedłem w drogę Valentina, ponieważ y, wtedy Valentine był, y, no jest nawet tańszy teraz. Poszedł, poszedłem z Milmegą y, w Valentine i, i dostaliśmy Churchilla, tak. No i teraz ja mam Churchilla siódemkę. Odblokowa-, od, znaczy mam go od trzech dni. I to Vickers H V mam stąd. To jest naprawdę dobre działo. Mm, z Churchillem siódemką. Cóż mogę jeszcze o tym powiedzieć? No, czołg w bitwie. Mam wolne miejsce siedem, ponieważ wszystkie czołgi posprzedawałem. No i cóż, tutaj macie informację a propos Churchilla siódemki. <clears throat> Moduły nie potrzebuję. Przecież i tak nie mogę kupić. Mm. Mm. Nic nie ma. Poszperajmy sobie trochę w menu. Ustawienia. Przejrzystość mini. A, przyjrz... Dobra, dobra, już, już wszystko ogarniam. Ciśnij i mów czat głosowy. No to to się może przydać. Naprzód, a tutaj są ogólnie. Co to jest? X. Artyleria, niszczyciele czołgu. Tu jest ten format. Mm. Takie rzeczy.
Mm. No i czekamy, czekamy. No i cóż, no i widzimy się za chwilę.